A heartbeat starts out like a drum set to a timer that always seems to end too soon.
Jestem mega zadowolona. To jest mój pierwszy bieg taki odnotowany oficjalnie. Dlatego jestem bardzo zadowolona.
No, przebiegła Pani piętnastkę, więc trzeba było długo trenować.
Znaczy ja tak trenuję pół roku tak naprawdę uczciwie, regularnie, a wcześniej to były takie podbiegiwania sobie.
A jak podobał się Pani dzisiejszy bieg?
No super, nie powiem. <laughs> Adrenalina była, każda kolejna górka wywoływała coraz większy uśmiech, ale generalnie oceniam go bardzo fajnie.
Jest Pani srebrną honorową uczestniczką edycji Kaszuby Biegają, to więc co trzeba zrobić, aby zostać właśnie nagrodzony tytułem honorowego uczestnika?
Uczestniczyć we wszystkich biegach Kaszuby Biegają. No jak dla mnie to są najfajniejsze biegi Kaszuby Biegają, bo biorę też udział w gdyńskich biegach ulicznych, w gdańskich, ale Kaszuby są najfajniejsze, bo są super przez Was zorganizowane, bo są w plenerze, można poznać każdą miejscowość, jej okoliczne piękne widoki i to jest najfajniejsze.
A heartbeat starts out like a drum set.
Jestem pod wielkim, ogromnym wrażeniem tych widoków, które zobaczyłem na trasie. Przepiękne krajobrazy. Ja przyjechałem z okolicy, gdzie są płaskie tereny nad Wisłą. To, co tutaj zobaczyłem, to prawdziwe góry, więc coś niesamowitego. Dla mnie z nizin to jest niesamowite wrażenie.
Czyli dzisiejszy bieg podobał się Państwu?
Bardzo się podobał. Cieszę się, że pogoda dopisała, choć od czasu do czasu była potrzebna chmurka, która by to słońce przysłoniła.
Trasa była ciężka. Górka między czwartym a piątym kilometrem i ostatnia górka, jak tutaj się biegło do mety. I atmosfera ogólnie fajna, mili ludzie i było naprawdę miło i fajnie.